Filip Lewandowski, Sebastian Romanowski na lotnisku, jest siódma mniej więcej rano, prosto z Litwy. Co tam robiłeś, powiedz, co to był za turniej?
Siemano, no co, jak widać napadli mnie i wróciłem goły i wesoły, nie? No co, pojechaliśmy na turniej z zamiarem zwycięstwa, niestety w pierwszej walce poległem, więc cały turniej nie pyknął.
Skąd taki wybór, czemu akurat tam?
Yy, organizator się do nas odezwał w sumie sam, napisał, zobaczył gdzieś tam, wygooglował nas, że jesteśmy dobrymi fighterami i zaproponował fajny właśnie turniej. Zgodziliśmy się i pojechaliśmy zobaczyć i było naprawdę fajnie.
Pierwsza walka z Brazylijczykiem, dobrze się orientuję?
Tak, tak, Brazylijczyk.
Co byś o nim jeszcze więcej powiedział, wiesz, gdybyś mógł przybliżyć, no bo wiadomo, że teraz gal jest dużo, nie każdy może się orientuje, co gdzie się dzieje.
No, jeżeli chodzi o tego mojego przeciwnika, to tak naprawdę wszystkiego się spodziewaliśmy to, co robił, tak? E, oglądaliśmy jego walki, zawalczył tak jak walczy, bił, bił dużo low kicków i w sumie tego na to trzeba było uważać, nie? Ale no nie broniłem w ogóle tej nogi w pierwszej rundzie, to całkowicie, no żadnego low kicka nie obroniłem. E, na przygotowaniach do walki borykałem się z kontuzjami kolan i nie wiem, czy, czy podświadomie byłem zablokowany, myślałem o tym kolanie i nie reagowałem, bo bałem się zablokować, że jak dostanę w, te, w piszczel, to że z kolanem coś się stanie. W walce tego nie czułem oczywiście, dostawałem te low kicki i nie czułem kompletnie nic. I, no ale nie reagowałem, całą pierwszą rundę nie reagowałem i mocno mnie ta noga wykluczyła z walki, że normalnie zabierała mi tlen, ciężej mi się chodziło i coraz większe problemy mi to stwarzało, nie? Ja starałem się wywierać tą presję, cały czas gdzieś tam boksować, ale ta noga mi bardzo przeszkadzała i strasznie mnie ona zajechała, nie?
Jak stoi poziom M M A na Litwie, jak tam to wygląda?
Znaczy na samej Litwie, jeżeli chodzi o M M A, to właśnie jeżeli rozmawialiśmy tam z między innymi organizatorami, to wcale nie jest wysoki poziom M M A, dlatego też tam było dużo obcokrajowców. Tam Litwin akurat wygrał ten turniej teraz, co ten bardzo dobry zawodnik, fajnie się pokazał. To Litwin wygrał właśnie, tam ich można powiedzieć lokalna gwiazda, ale tak to byli sami z innych krajów zawodnicy z Brazylii, właśnie między innymi Azerbejdżanu, też mocni zawodnicy, więc bazowali na obcokrajowcach, a nie na swoich. Nie było dużo zawodników w M M A z Litwy.
Trochę cię nie widzieliśmy, nieco pauzowałeś, powiedz co dalej po tej walce, jakie masz plany?
Plan zawsze taki sam, dojść do zdrowia, wrócić i naprawić, co się źle robi i wrócić na, zwy-, na zwycięską, ścież-, zwycięską ścieżkę.
Tutaj w Polsce, jak rozumiem, będziesz się bił dla F E N.
No zobaczymy, no w, w, mój kontrakt już się skończył z Fenem, ale jesteśmy dogadani, że na słowo można powiedzieć, bo przez cały kontrakt zawalczyłem tam dwie walki, a miałem kontrakt na trzy lata, więc jeżeli się dogadamy dobrze finansowo, że będzie pasowało to z dwóch stron, to nie ma problemu, żebym tam zawalczył.
Przyleciałeś dzisiaj z bratem, nie chciałbyś znowu wrócić do K S W?
No wiadomo, żebym w, wiadomo, wiadomo, żebym wolał walczyć z bratem w K S W, no bo gdzie lepiej jak nie w K S W i obok braciszka, tak?
A to też z takich ciekawostek i nowości prezes F E N Paweł Jóźwiak bił się ostatnio w M M A, nie wiem, czy to śledziłeś, czy też w rzymskiej klatce, może tak.
Yy, nie wiem, czy śledziłem, bo nie powiem, że śledziłem, tak tego pilnowałem, ale wiem, że walczył i akurat oglądaliśmy kawałek tej gali W M M A, ale to już była za późna godzina, ja zasnąłem akurat już na tych ostatnich walkach. No ale słyszałem, że tam i dużo kontrowersji i ten, no ale nie wnikam w sumie, nie, jakby nie interesuje mnie ten wynik i niech sobie tam chłopaki się biją, nie?
To jeszcze z takiej bieżączki Fedor Emelianenko zakończył karierę, walka skończyła się jakiś czas temu. Kibicowałeś mu zawsze?
No oczywiście, no, na nim się zawsze kibicowało się jemu i na nim się wzorowało, to był naprawdę mega zawodnik, z szacunkiem zawsze do każdego podchodził, więc no jego sportowa kariera, widziałem, że była zakończona, Bader ją zakończył i no co, tylko bić mu brawa i żeby jeszcze takie legendy się rodziły.
Tak jeszcze patrzę na twoją twarz, chyba tak, rozcięte tutaj pod, na, nad lewym okiem, coś, coś jeszcze się takiego stało?
Nie, nie, tam, jeżeli tam o twarz chodzi czy coś, to tam nie czuję, nie, ale noga jest, z nogą jest źle, nie, było źle już przed walką, a teraz jest albo najgorzej, albo dalej źle.
Prosto...
No, no zobaczymy, no jest, jest, no mówię, wcześniej było już tam, no coś tam było po prostu i mam nadzieję, że zostało coś tam było, a nie jeszcze więcej.
Tak, że więzadła poszły? No dobra, słuchaj, to zdrowia życzę. Dzięki serdeczne i powodzenia, bo wiem, że jeszcze lecicie do domu dzisiaj, a trasa jednak jest no godna, że tak powiem.
Ja również, ta, ja również dziękuję bardzo, że przyjechałeś specjalnie zrobić ze mną wywiad, więc dziękuję, szanuję. Dziękuję wszystkim oczywiście kibicom, którzy mi kibicowali, mnie wspierali i tym, co byli też na Litwie i krzyczeli.
Czyli była ekipa, tak?
Serdecznie ich pozdrawiam. Było, była jakaś ekipa, którą słyszałem głośno i bardzo się cieszę, że czułem się jak na gali w Polsce, bo było ich naprawdę słychać, więc pozdrawiam was serdecznie i pozdrawiam też wszystkich sponsorów, którzy mi pomagają, kibiców, przyjaciół, rodzinę i tak dalej. Dziękuję za trzymane kciuki. Wyzdrowieję i na pewno wrócę mocniejszy.
Zawsze z przyjemnością, panowie. Dzięki serdeczne.
Dziękuję bardzo.
Dzięki.
Pozdrawiam.